To jest
Oto ziomy! Po... No wiecie, no... Yy, chcieli jakoś skoczyć, chcieli być oczywiście na fajnej stronce YouTube. Ja przed chwilą byłem, to już możecie zobaczyć na innym filmiku. Yy, Łukasz na super rowerku yy, kolos slaczkowy. <laughs> Na, Dawid na super rowerku Unibike. A w ogóle Dola to już rowerek pierwszej klasy. Teraz będą skakać na super hopce. Właśnie idę na dół, a jakby co, to ja nagrywam, nie? Kuba ziom, filmiki na YouTube. Dobra, dawać! Do lat jak zawsze pięknie! Woohoo!